Dominik Opaluch, Wiadomości Lokalne, witam Państwa. Od dziś zostaje wprowadzona nowa pora emisji. Na kolejne wydania zapraszamy w czwartki. Przepraszamy Państwa za te zmiany i liczymy, że będą Państwo z nami. A oto co przygotowaliśmy w dzisiejszym wydaniu. Konferencja na temat Półwyspu w Urzędzie Miasta. Święto Strażaków z gminy Wałcz. Wałczanie w obronie zwierząt. Burmistrz Bogusława Towalewska i jej dwaj zastępcy Waldemar Lechnik i Marek Matela 24 maja zorganizowali w ratuszu konferencję prasową poświęconą Półwyspowi.
Nikogo nie trzeba przekonywać o tym, że Półwysep w Strącznie to turystyczna i przyrodnicza perełka, przynajmniej na powiatową skalę. Niestety jego potencjał przez długie lata nie był wykorzystywany, rzecz niezrozumiała nie tylko dla Wałczan, ale i turystów. Właścicielem terenu jest, jak wiadomo, gmina miejska w Wałczu. Jej przedstawiciele postanowili w końcu zająć się tym tematem. Zaczęli dość nieszczęśliwie od postawienia tablic zakazujących wstępu bez zgody urzędników. Zakaz biwakowania bez uzyskania zgody Urzędu Miasta Wałcz. Zakaz kąpieli na całej linii brzegowej Półwyspu Strączno. No, mało zachęcające.
Z tych dwóch powodów. Po pierwsze, żeby środowisko nie było poza naszą kontrolą niszczone, degradowane. Powinniśmy wiedzieć, kto przebywa na tym terenie. Żeby dopilnować, że ktoś, kto korzysta z tego przepięknego akwenu, zostawił w takim stanie, jakim przyjechał, jakim przybył. Po drugie, odpowiadamy za stan bezpieczeństwa również.
Waldemar Lechnik przyznał, że treść napisów na tablicach nie była trafiona i wkrótce zostały one zmienione. Tłumaczył też, że były wykonywane w pośpiechu tuż przed majówką, a każdy, kto występował do ratusza o zgodę na biwakowanie, otrzymywał ją. W drugiej części spotkania Marek Matela przedstawił plany zagospodarowania Półwyspu na kolejne lata.
Podjęliśmy decyzję, aby zgodnie z rozporządzeniem ministra gospodarki i pracy z roku 2004 Stworzyć wszelkie warunki niezbędne do tego, ażeby na Półwyspie Strączno w okresie od 1 lipca do 31 sierpnia funkcjonowało pole biwakowe.
Wstęp ma być płatny, a wczasowicze będą mieć dostęp do prowizorycznych toalet i pryszniców oraz energii elektrycznej. Pomost, przynajmniej na razie, nie zostanie odbudowany. Miasto myśli o wydzieleniu kąpieliska bojami. Jak zapewniali włodarze miasta, po sporządzeniu planu zagospodarowania tego terenu opracują koncepcję kompleksowego wykorzystania półwyspu w Strącznie pod względem turystycznym. I tak to wygląda na Półwyspie Strączyńskim.
W sobotę 25 maja strażacy z gminy Wałcz obchodzili swoje święto. Tego dnia uroczyście otwarto też wyremontowaną świetlicę i rozegrano zawody sportowo-pożarnicze.
Obiekt został wyremontowany ze środków budżetu gminy przy współfinansowaniu Nadnoteckiej Grupy Rybackiej. W ramach projektu odnowione zostało także boisko. Wszystko kosztowało niemal 190 tysięcy złotych.
Przede wszystkim została zmieniona cała konstrukcja dachowa, ocieplenie dachu, tutaj wyremontowanie kanalizacji, wszystkich tych rzeczy związanych z ociepleniem tej świetlicy.
Dzień Strażaka był okazją do nagrodzenia wyróżniających się druhów. Złotym znakiem Związku OSP uhonorowany został m.in. najstarszy strażak w Golcach Eugeniusz Szczechowski.
Rokrocznie, już tradycyjnie w maju odbywamy gminne zawody pożarnicze, przy czym te zawody są połączone z Dniami Ochrony Przeciwpożarowej, z Dniami Ochrony Przeciwpożarowej oraz Dniem Strażaka, który oczywiście jest 4 maja, ale ten cały maj jest takim okresem właśnie świętowania, uroczystości różnych.
Po części oficjalnej w świetlicy i na boisku odbywały się zawody pożarnicze dorosłych strażaków, a nazajutrz rywalizowały ze sobą młodzieżowe drużyny pożarnicze.
Nagłaśniane przez media akty przemocy wobec zwierząt stały się inspiracją do zorganizowania akcji Zwierzęta są jak ludzie, czują.
24 maja na Plac Wolności w Wałczu przybyli uczniowie, przedstawiciele organizacji prozwierzęcych, liczna grupa mieszkańców ze swoimi pupilami, a także radni i samorządowcy. Akcję zorganizowały nauczycielki gimnazjum nr 2 i szkoły podstawowej w Gostomi, Adrianna Chwiałek i Katarzyna Żubrańska. Im i ich uczniom los zwierząt nie jest obojętny.
Celem dzisiejszego marszu jest propagowanie wiedzy o zwierzętach, propagowanie tego, że one po prostu mają prawa i to jest podsumowanie akcji edukacyjnych, które odbywały się w szkole podstawowej w Gostomi i w publicznym gimnazjum numer 2. W czasie tych akcji były zbierane pieniądze na schroniska, na różne fundacje, a także były prowadzone warsztaty z zakresu bezpiecznego postępowania z psem, ale i również z zakresu opieki nad zwierzętami i praw zwierząt.
Z Placu Wolności uczestnicy przemaszerowali do gimnazjum nr 2, gdzie odbywały się zajęcia z dogoterapii, opieki nad zwierzętami i praw zwierząt.
Przede wszystkim edukować, edukować młodzież, tak? To jest bardzo ważna nasza działalność, od tego trzeba chyba zacząć, tak? Bo to jednak jest młode pokolenie, które musi nauczyć się żyć świadomie, jak traktować zwierzęta, mieć tą świadomość, że zwierzę ma swoje prawa, które trzeba respektować. Zresztą sama z zawodu jestem nauczycielem i uważam, że to jest bardzo ważny odłam naszej działalności.
W organizację marszu włączyli się także członkowie Wałeckiego Stowarzyszenia Razem dla Zwierząt, którzy chcą mądrze pomagać zwierzętom. Po krótkiej przerwie z nowymi pomysłami znowu rozpoczęli działalność i szukają właśnie wolontariuszy.
Uczestniczymy w takim teraz projekcie unijnym, to jest ośrodek wsparcia takich podmiotów ekonomii społecznej. No, oprócz tego, że pomagamy, to też jakby każdy chce czuć, że to ma jakiś efekt wymierny w tej pomocy, a żeby to nie było tylko tam, że się rzuci trzy razy dziennie jakiemuś kotkowi jeść i to jest ta pomoc.
Przemarsz spowodował w mieście spore zamieszanie i o to właśnie organizatorom chodziło. Chcieli zwrócić uwagę jak największej liczby mieszkańców na problem przemocy wobec zwierząt i podkreślić, że na akt okrucieństwa wobec nich nie zgadzają się.
O tym, że turystyka powinna być istotnym elementem wałeckiej gospodarki, nie trzeba nikogo przekonywać. Dlatego Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa w Wałczu postanowiła na ten temat zorganizować konferencję naukową.
Konferencję rozpoczęła rektor wałeckiej PWSZ Jolanta Witek, która przedstawiła prelegentów. Uczestnicy spotkania mogli usłyszeć o bardzo ciekawych pomysłach na rozwój turystyki i marki regionów, wygłoszonych m.in. przez burmistrza Mirosławca Piotra Pawlika, starostę kołobrzeskiego Tomasza Tamborskiego, czy też Waldemara Miśko, prezesa Zachodniopomorskiej Regionalnej Organizacji Turystycznej, a jednocześnie burmistrza Karlina. Każdy z nich pokazał, że poprzez dobre pomysły i konsekwentną ich realizację można stworzyć bardzo ciekawe koncepcje, wpływające bezpośrednio na rozwój turystyki. Z twarzy uczestników konferencji można było wyczytać, że ta konferencja będzie bodźcem do jej rozwoju w naszym regionie.
Chcę powiedzieć, że to jest czwarta konferencja z cyklu Szansa rozwoju regionu, a zatem za każdym razem upatrujemy nowe szanse i za każdym razem konferencje, które organizowaliśmy, czy to przedsiębiorczość, efektem był między innymi klaster. Jeżeli mówiliśmy o nauce, to faktycznie rozwijała się nauka i ta współpraca, jeżeli chodzi o przedsiębiorczość, też taka szansa zaistniała.
Nie inaczej uważają przedstawiciele wałeckich samorządów.
No przede wszystkim zależy nam na tym, żeby rozpropagować region, ale także samorządy lokalne w poszczególnych dziedzinach. Bo mówi się, że powiat wałecki właściwie to powinien być takim ośrodkiem rozwoju turystyki i rekreacji. A czy tak jest naprawdę? To myślę, że będzie dzisiaj kilka takich artykułów, które powiedzą nam, czy tak jest, a jak nie, to co należałoby jeszcze zrobić, żeby faktycznie tak było.
Na pewno sam fakt uczestnictwa tylu znakomitych ludzi nauki w naszym mieście i dyskusja na ten temat powoduje, że miasto jakby nabiera pewnej rangi w tym właśnie zakresie turystyki i rekreacji. I z tego się bardzo cieszymy.
Fakt organizacji konferencji był niewątpliwie godny uwagi i z pewnością należy kontynuować tego typu działania w przyszłości.
Ja myślę, że to będzie ten kolejny zaczyn pod rozwój turystyki w regionie wałeckim i nie tylko.
Optymizmem napawa również to, że Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa czuje społeczną odpowiedzialność za region, w ramach którego funkcjonuje i chce zmieniać obszar powiatu wałeckiego na lepsze, rzecz jasna.
Pilski Okręgowy Związek Żeglarski zorganizował konferencję, podczas której przedstawił informacje o planach związanych z sezonem żeglarskim na terenie Pojezierza Wałeckiego.
Informacje o stanie organizacyjnym żeglarstwa na wodach północnej Wielkopolski i Pojezierza Wałeckiego przedstawił Pilski Okręgowy Związek Żeglarski, do którego należy również AKŻ z Wałcza. Obszar Pojezierza Wałeckiego dla Związku Żeglarskiego jest niezwykle ważny ze względu na obecność jeziora Bytyń Wielki.
Od lat Pojezierze Wałeckie jest mekką żeglarzy, nie tylko z Wałcza, ale z północnej Wielkopolski, także z całego kraju.
Żeglarze tak mocno upodobali sobie nasz region, że połowa planowanych imprez w terminarzu regatowym odbywa się na Pojezierzu Wałeckim.
Na jeziorze Bytyń Wielki odbędzie się oficjalne otwarcie sezonu żeglarskiego na tym akwenie. Będzie to już weekend właściwie 22-23 czerwca na przystani Armatorskiego Klubu Żeglarskiego w Nakielnie. Będą to pierwsze regaty, Puchar AKŻ-u Wałcz. Tam oczywiście przygotowują koledzy z AKŻ-u atrakcje dodatkowe, będzie festiwal smaków, będą występy, także będą szanty, czyli będzie sporo emocji.
Żeglarze nie mają niestety wiele czasu, by w sezonie cieszyć się pływaniem. Jezioro Bytyń Wielki jest w obszarze rezerwatu o tej samej nazwie i możliwość żeglowania istnieje od 15 czerwca do 30 września.
Trwają cały czas rozmowy z Wojewódzkim Konserwatorem Przyrody.
Ten okres rzeczywiście jest bardzo krótki na Bytyniu. Oto żeglarze wszyscy mają nie tyle pretensje, ale no taki są, mówiąc delikatnie, zdziwieni. No ale żeglarze to twardy naród, nie? I stosuje się do przepisów. Jeżeli jest powiedziane, że pływamy od 15 czerwca, to pływamy od 15 czerwca. Oczywiście sport żeglarski jest sportem czysto ekologicznym i tutaj nie ma żadnego zagrożenia, chodzi o akwen, no ale te przepisy po prostu muszą być respektowane.
26 maja na klimatycznym strychu Gimnazjum nr 2 odbył się wernisaż wystawy członków Szkolnego Koła Plastycznego Sztukateria.
Nad przygotowaniem wystawy uczniowie pod opieką nauczycielki Mirosławy Szymańskiej pracują niemal cały rok. Najpierw na zasadzie burzy mózgów wymyślają temat, później realizują go przez wiele miesięcy. Stosują odważne rozwiązania, kolory i niecodzienne techniki. Być może dlatego wernisaże w gimnazjum numer 2 cieszą się zawsze bardzo wysoką frekwencją.
Ja na swoich pracach chciałam ukazać to, jak trudno jest nie poddawać się presji otoczenia i że warto pozostać sobą.
Moje prace przedstawiają mandale. Sztuka polega na tym, żeby zamknąć swoje emocje i towarzyszące nam myśli w ramach koła. Jest to dobry sposób na pozbycie się zalegających nam myśli.
Wernisażowi towarzyszyły spektakl teatralny w reżyserii Agaty Koteras w wykonaniu młodych aktorów z grupy Mała Scena, laureatów tegorocznego przeglądu autorskich zespołów teatralnych.
W tym roku wystawa nosi tytuł W klatce. Każdy autor stworzył cykl prac, gdzie zinterpretował ten temat w sposób bardzo różny, w sposób dowolny i za pomocą różnych technik. Mamy bardzo dużo chętnych, bardzo dużo uczestników, 35 uczestników i są tutaj 22 prace.
Wystawa była częścią cyklu imprez Kulturalny Maj, w ramach której odbywał się m.in. piknik europejski czy wieczór z poezją Krzysztofa Kamila Baczyńskiego.
Roman Wiśniewski wraz z posłem Pawłem Suskim zorganizowali biwak na Półwyspie w Strącznie, mając sobie za nic zakaz wypoczywania w tym miejscu bez zgody ratusza.
Mimo że tabliczki zakazujące biwakowanie na półwyspie w Strącznie zniknęły, wydaje się, że ograniczenia nadal obowiązują, bo ratusz ich nie odwoływał. Miała zostać zmieniona tylko treść budzących kontrowersje tablic.
Półwysep jest naszą perłą. Półwysep to jest coś tak unikatowego w skali nawet Europy, o co pewnie wiele samorządów stoczyłoby bój nie lada. Wystarczy zapytać mieszkańców Strączna, czy nie chcieliby, żeby Półwysep należał do gminy.
Do gminy wiejskiej Wałcz, bo jak sądzę, wójt gminy wiedziałby, jak ten półwysep zagospodarować. Przez ostatnie 20 lat no nic po tej świetności turystycznej nie zostało. Wydaje się, że dziś, mając do dyspozycji środki unijne, mając do dyspozycji również swojego posła, który może lobbować dobre projekty, warto sięgnąć po pieniądze unijne, żeby oddać turystom to, co akurat mamy najlepszego.
Roman Wiśniewski wprawdzie o zgodę na biwakowanie wystąpił, nie dostał jednak odpowiedzi. W swym wniosku nie mógł zawrzeć ani liczby współbiwakowiczów, ani konkretnego terminu, bo, jak tłumaczył, uzależniał to od swojej rodziny i znajomych, którzy dokładnie terminu nie mogli wcześniej podać, tym bardziej, że takie decyzje podejmują zazwyczaj bardzo spontanicznie. Biwakującym dopisała zarówno pogoda, jak i frekwencja. Nastrój psuł jednak brak bieżącej wody, energii elektrycznej i sanitariatów, o które musieli już zadbać we własnym zakresie. Są jednak obietnice wywodzące się z Urzędu Miasta w Wałczu, że od 1 lipca i energia, i sanitariaty stać będą.
Ja mam taką teorię, czy takie credo. Obywatel może wszystko to, na co mu przepisy nie zabraniają. Urząd może, czy urzędnicy mogą tylko to, na co im przepisy pozwalają. Jeżeli ktoś stosuje jakieś zakazy, powinien podać podstawę prawną. Dlaczego? No jeżeli zabraniam ci wchodzić, to mówię dlaczego, tak? Jaka jest ustawa, uchwała, unijna dyrektywa, czy coś w tym rodzaju.
To już wszystkie informacje w dzisiejszym wydaniu. Zachęcamy do odwiedzania naszego profilu na Facebooku. Do zobaczenia już za tydzień.